Witajcie kochani, z tej strony Ewa Rożnowska, Kody Świadomości. Dzisiaj rozmawiamy sobie o wibracji numer osiem. Zatem numerologiczna ósemka to osoba praktyczna, posiadająca zmysł planowania i organizacji. Poprzez swoją wytrwałość potrafi wyczekać na odpowiedni moment, aby osiągnąć sukces. Drogę do celu pokonuje z ogromnym uporem, a w przypadku pojawiających się przeszkód nigdy nie czuje się pokonana. Ósemki mają władzę nad innymi osobami dzięki nabytej w poprzednich wcieleniach umiejętności nadawania formy energii, które nie trwonią, lecz pomnażają jej moc przez precyzyjne ukierunkowanie. Ósemki nie identyfikują się emocjonalnie z żadną sytuacją dzięki temu, iż posiadają wewnętrzną wiedzę o życiu i śmierci, o sprawiedliwości kosmicznej oraz konsekwencji skutków naszych poczynań. Dzięki tym umiejętnościom ósemki oglądają życie przez tak zwaną szklaną szybę. To z kolei powoduje, że są one postrzegane jako osoby chłodne, mimo iż w rzeczywistości są osobami bardzo opiekuńczymi i czułymi. Ósemki żyją w ciągłym napięciu, ponieważ we wszystko, co robią, wkładają dużo pasji, a poczucie, że panują nad sytuacją, popycha je do mnożenia obowiązków. Ósemki to także ludzie mający zdolności do interesów, zarządzania wielkimi przedsięwzięciami, czy nawet do obracania pieniędzmi. Są one lojalnymi i stanowczymi szefami, posiadającymi umiejętność logicznego myślenia. Czasami wchodzą w rolę firmowego ojca, co daje ich pracownikom poczucie bezpieczeństwa. Wszystkie sytuacje muszą być dla ósemek jasne i klarowne, bez żadnych podtekstów. Mają one niezwykły dar przekonywania oraz wrodzoną znajomość ludzkiej duszy. Najważniejszą życiową lekcją jest dla ósemki zrozumienie natury pieniądza, polegające na zrozumieniu, że jest on tylko umownym symbolem wyrażającym wymianę energetyczną między ludźmi i tak naprawdę środkiem do realizacji celów. Jeśli ósemki dobrze odrobią tę lekcję, wówczas mają szansę uzyskać wgląd w mistyczny wymiar rzeczywistości i staną się znakomitymi przewodnikami i odbiorcami przekazów z innych wymiarów. Dlatego też wśród ósemek spotyka się wielu mistyków. Droga życia ósemek to albo droga siły woli, pieniądza, sukcesu materialnego i autorytetu, albo wręcz przeciwnie, droga klęski, ryzyka i problemów finansowych. Negatywne ósemki to osoby pędzące za pieniądzem, okrutne, zimne, twarde i bezkompromisowe, które wymuszają posłuszeństwo, tyranizują otoczenie i ciągle oceniają innych. Wprowadzają atmosferę zazdrości, nietolerancji, podekscytowania, a nawet destrukcję. Dlatego ósemki powinny odnaleźć swoją tożsamość, nauczyć się żyć zgodnie z podstawowymi wartościami, a przede wszystkim powinny nauczyć się respektować innych.
Ósemki są wojownikami i szamanami. To osoby ogromnie uduchowione i związane z żywiołem ziemi, zwłaszcza z królestwem roślin, tutaj szczególnie w kierunku drzew. W życiu uczuciowym ósemki nie znoszą i tym samym nie tolerują zdrady, bowiem same są z natury wierne. Kochają one z pasją, chociaż bywają nadmiernie despotyczne i autorytatywne. Pragną być doceniane i podziwiane jako głowa rodziny. Niestety bardzo często kontrolują one swoich bliskich, a także narzucają swoim dzieciom pomysły dotyczące ich przyszłości. Z dzieciństwa ósemki pamiętają fakt, iż świat zdominowany był przez osoby większe i silniejsze, które chciały sprawować nad nimi kontrolę. Dlatego jako dziecko musiały one walczyć, pomimo poczucia nierównych sił. Ósemki, które bywały w dzieciństwie maltretowane, uczą się stawiać opór. Wśród rówieśników zdobywają szacunek głównie dzięki temu, że nie płaczą, nie ujawniają słabości i wygrywają bitwy. To wszystko składa się na to, że rodzina szanuje ósemkę za siłę, ale odrzuca ją za oznaki słabości. Zdrowotnie ósemki powinny uważać na żołądek, system trawienny, alergie i kłopoty z sercem. Ósemki świetnie sprawdzą się w takich zawodach jak chirurg, prawnik, bankier, ekonomista, notariusz czy policjant, pod warunkiem, że wykorzystają one swoje zdolności przywódcze i skupią się na umiejętności podejmowania szybkich i celnych decyzji, dobrej organizacji, odporności na stres oraz pewnej i precyzyjnej ręki. W przeciwnym razie praca stanie się dla ósemek źródłem frustracji. Bardzo często ósemki zaczynają od zera i muszą ciężko pracować, aby wspiąć się po drabinie społecznej. Podejmują one decyzje błyskawicznie pod wpływem impulsu, kierując się często intuicją. Najważniejszą zaś wartością dla ósemek jest prawda i szczerość, aż do bólu. Ósemki sprawdzą się również jako wojskowi, ale również osoby zajmujące się uzdrawianiem poprzez między innymi naturalne metody leczenia, jak naturopatia czy znachorstwo. To wszystko, kochani, na dzisiaj. Do zobaczenia.